Zaśpiewam znów, bardzo lubię śpiew, lecz pamiętam i wiem, kto tu strażakiem jest.
Strażacki rok, razem tańczmy go, lecz najlepszy dźwięk to syreny wyjącej głos. Dingalinga, dingaling, to nasza pieśń, każdy wokół wie, kto tu strażakiem jest.
<laughs> I co? Kto skacze wyżej?
Nie skaczesz, tylko się popisujesz!
O, o. <laughs> O, o!
Ratunku!
Ratunku! Na pomoc!
O, no nie! Nie jest dobrze, dzwonię po Sama!
Mandy Flood i Norman Price utknęli w nadmuchiwanym zamku, który płynie na pełne morze.
Mandy Flood i Norman Price utknęli w nadmuchiwanym zamku, który płynie na pełne morze.
Kieruję się na północ, północny zachód.
Dzięki, Ben, przyjąłem.
To wszystko twoja wina, wiesz o tym?
Oj, nie panikuj, nic się nie dzieje. To dmuchany zamek, dmuchane zamki nie toną. O nie, znowu ty łobuzie, sio, sio, sio! E, nie, przestań! Uciekaj stąd! Leć! O!
Trzymaj się, Mandy! Bądź dzielny, Norman!
Zaraz zlecę! O, o, rety, dzięki ci, Sam.
Dzięki, Elvis. Ja, jak to? A, ale...
Przepraszam, naprawdę przepraszam, ale to wszystko przez tę okropną, złośliwą mewę.
Przestań! To była nasza wina. Trzeba było czekać tak, jak tata kazał.
A, dobra, ma rację. Mogliśmy poczekać. Przepraszamy.
Mam nadzieję, że czegoś się nauczyliście. Dzieciaki, bezpieczeństwo przede wszystkim.
A ja się cieszę, że nic wam nie jest.
Popatrz.
Alarm, chce pomocy ktoś. Strażak sam to spoko gość. Tam, gdzie groźnie, tam, gdzie źle, na ratunek zjawi się.